Cześć, jest teraz tutaj ze mną Gabrysia.
Cześć!
Chcieliśmy się troszkę usprawiedliwić, dlaczego naj, najbliższe i dlaczego ostatnie filmy nie wychodziły tak często jak wcześniej, z tego względu, że jak oglądacie ten filmik, prawdopodobnie jesteśmy już na wyprawie, na naszej kilkunastodniowej, na, na naszych kilkunastodniowych wakacjach, więc chcieliśmy Was za to bardzo przeprosić, ale mamy nadzieję, że tych filmików nagramy dla Was bardzo dużo i będziemy mogli pokazać bardzo dużo.
Na wakacje. I później je wstawić.
Gabrysiu, może opowiedz mniej więcej, jak to będzie wyglądało, bo to naprawdę y, mamy nadzieję nagrać fajne filmiki wartościowe, które y, mamy nadzieję przydadzą się każdemu, każdej osobie, która chciałaby troszkę po tej Polsce pojeździć.
No, w planach mamy zabrać rowery i pojechać y, na wybrzeże. A co tam zrobimy? No to się już okaże. Chcielibyśmy
Y, no przede wszystkim na pewno chcielibyśmy przejechać wybrzeże.
tak, przejechać wybrzeże, przejechać jak najwięcej, najlepiej całe.
Y,
E, Może zahaczyć o, o zachód, o Niemcy lub też o Kaszuby.
no na, <clears throat> na pewno y, tak, na pewno chcielibyśmy zobaczyć trochę Niemiec. Y, na pewno chcemy przejechać wybrzeże i na pewno nam starczy troszkę dni na odwiedzenie może Mazur, może Kaszub. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może do Malborka pojedziemy. Zamek, zamek, tak, zamki to nasza specjalność.
Zamki to nasza <laughs> specjalność.
Zamek Czocha już był, więc może i Malbork fajnie było, by było na rowerze objechać. Cały Malbork, nie tylko właśnie zamek, tylko i miejscowość. Zostańcie z nami, oglądajcie filmiki, które no mam nadzieję, że na, po naszej wyprawie będą pojawiały się już bardzo regularnie. Wracamy do bardzo regularnych filmików, wracamy. No, zaczynamy bardzo regularne filmiki, więc subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie i komentujcie.
Lajkujcie i komentujcie.
My się żegnamy i widzimy się już po naszych wielkich wakacjach, rowerowych wakacjach. Na razie.
Pa!